Telewizja wPunkt, program Lewy IKONOWICZ.
Do lewego. Śpiewak.
Śmierć wrogom ojczyzny głosi główne hasło tegorocznego Marszu Niepodległości. Nic nowego pod słońcem. Ja nie lubię, kiedy ktoś komuś życzy śmierci, bo nie wiem, czy się mylę, a to jest chyba język nienawiści. A też tak się zastanawiam, kogo ci ludzie chcą uśmiercić u Boga Ojca. Od siedemdziesięciu lat nie mamy żadnej wojny i raczej na żadną wojnę się nie zanosi. Natomiast ten język nienawiści ma jednoczyć, prawda? Ma powodować, że nasz kraj zbrunatnieje. I ten marsz, on był bardzo spokojny. Ale dlaczego był spokojny? Bo to już był niestety, czy stety, marsz rządowy. Mój urząd, bo ja kombatantem jestem, mogę legitymację pokazać, <laughs> czyli Urząd do Spraw Kombatantów stał się oficjalnym organizatorem marszu i po przepychance sądowej no, musiał wygrać legalizację tegoż marszu. No, było sto tysięcy czy sto pięćdziesiąt tysięcy. To jest pewien rytuał, no, co, co roku ci ludzie tam przechodzą. E, można nie mieć o to pretensji. Natomiast oczywiście pojawiają się tam hasła rasistowskie, ksenofobiczne, pojawiają się tam hasła y, dyskryminujące mniejszości seksualne. No, cały ten sztafaż takiej skrajnej prawicy, która występuje przecież nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. I pod tym się podpisała władza. A z drugiej strony te marsze były bardziej dynamiczne, jak rządziła Platforma, bo wtedy one były przeciwko władzy. A teraz? Teraz one stają się częścią obozu rządowego, czyli obóz narodowo-radykalny, Polska Biała i tak dalej. To wszystko wziął na swoje barki Jarosław KACZYŃSKI. Ale jak oni są już rządowi, to nie bardzo mogą fikać, no bo przepraszam bardzo, jesteśmy częścią władzy, więc nie można być jednocześnie kontestatorem, rewolucjonistą, buntownikiem, no i, i brać udział w imprezie organizowanej przez, oficjalnie przez panujący no miłościwie rząd Prawa, Prawa i Sprawiedliwości. I, i teraz jakby w, w, po tym wprowadzeniu chcę powiedzieć, że to zdarzenie, to zlanie się Konfederacji, nacjonalistów i PiSu to jest nowe wydarzenie, bo ja pamiętam, że zawsze jak był Marsz Niepodległości, to PiS robił jakąś imprezę jak najdalej od Warszawy i nie chciał mieć z tym nic wspólnego, no bo wiedzieli, że to jest taka ekstrema, która jednak większość wyborców odstrasza.
No ale teraz jak mamy Czarnka jako ministra y, oświaty, no to wszystko idzie w kierunku brunatnienia i wreszcie wiele wskazuje na to, że PiS y, będzie miał trzecią kadencję, a Dzień Niepodległości, Święto Niepodległości, jego sposób rozegrania wskazuje na to i nie tylko, że to będzie kadencja już niestety otwarcie brunatna. Jak sądzisz, Janku?
Znaczy na pewno zgadzam się z tobą, że zmainstreamowali ten marsz, że władza no, doprowadziła do tego, że on jest dzisiaj w głównym nurcie i z jednej strony no, to powoduje, że ta przemocowość, czy taka na zewnątrz, prawda, pokazywana, no, jest radykalnie mniejsza.
Nie napadli żadnego skłotu, nie wybili nikomu szyby, tak? No nie, jest to absolutny postęp.
Tak, tak, chociaż muszę, chociaż też muszę powiedzieć, że tutaj zgadzam się z tym, że no, zarządów Platformy Obywatelskiej policja nie robiła dobrej roboty w czasie tych marszów. Widziałem sam wielokrotnie, jak pozwalała na pewne zachowania albo zachowywała się po prostu dziwnie. Nie chcę używać słowa prowokacja, bo to takie słowo, które używają.
Ale wobec wszystkich jest protestujących, czyli nas też.
No nie, no e, tak, ale e, więc e, na pewno ta strategia policji się zmieniła, to jest raz, dwa, e, faktycznie stał się to element e, władzy, tak, programu władzy.
Tak.
E, no i co? No i pytanie jest teraz takie, co się będzie działo, czy będzie miało trzecią kadencję PiS? E, nie muszę chyba, nie wiem, czy zdradzam jakąś wielką tajemnicę, że plotką jest dzisiaj, że Solidarna Polska, tak, czyli ugrupowanie Zbigniewa Ziobro ma iść na listach z Konfederacją, że podobno taki jest plan, że tak się mówi na...
Czyli brunatni z brunatnymi, tak?
No, ta część, ta część właśnie bardziej radykalna ma iść razem z Konfederacją.
Znaczy radykalna w sprawie aborcji, tak?
No, w sprawie aborcji, w sprawie wyjścia z Unii Europejskiej i tak dalej, więc zastanawiam się, jak to się wszystko skończy.
Ale to jest ryzykowna gra tutaj, bo to, że tak, że on wszedł w tą antyunijność, bo bardzo wyraźne były hasła antyunijne na tym marszu, w sytuacji, kiedy jesteśmy najbardziej euroentuzjastycznym narodem w Europie, to jest ryzykowne zagranie.
Te Kaczyńskiego? No, Daniel... No, ja nie, wiesz, no, Bąk, na pewno Kaczyński też rozgrywa tych wszystkich nacjonalistów między sobą, tak, czyli jest jakby, bo, bo ten Bąk, Bąkiewicz, tak, czyli lider, już nawet nie wiem, chyba on, on jest liderem O N R-u, czy Straży Narodowej, już nawet nie, no on jest jakby, yy, tak.
Nie, on się kojarzy z tym marszem, tak? Bo ten marsz jest takim samograjem, to trzeba powiedzieć.
On dostał, słuchaj, chyba trzy miliony złotych, w tym pieniądze na zakup nieruchomości, więc on naprawdę dostał kup, no jak to kto?
A kto mu dał?
My mu daliśmy z podatków, daliśmy mu.
Ale, to, ale jak to się załatwia, powiedz?
Wiesz, to chyba jakiś grant trzeba napisać, wiesz, o, do Narodowego Funduszu Patriotyzmu i Wolności, patri- nie wiem, wiesz, jak to jest tysiąc tych teraz.
A, no tak.
Więc oni, to jest bardzo ciekawe, że oni de facto zalegalizowali korupcję. Za Platformy kradli się jakby tego, a teraz jest ta korupcja jakby jest totalnie zalegalizowana i legalnie.
Ale to chyba lepiej, nie? No, ja byłem na przykład za legalizacją miękkich dragów.
Le, le, czyli le... <laughs>
<laughs> Bo to wiesz, wszystko jest tam na wierzchu. Znaczy, powiem ci szczerze, e, Przekupywanie polityków przez biznes w Stanach Zjednoczonych jest legalne.
No i to jest prze...
Odbywa się na stole, a nie pod stołem.
No i co? I to jest straszne, no.
To jest, to jest straszne, a nie wiadomo, co jest gorsze.
No i wiesz, no nie, no jednak bym wolał chyba, żeby jednak ani jedno, ani drugie...
Żeby się trochę krępowali.
Nie, tak. No i... O...
A ci, ale taki Bąkiewicz, to nie widzę, żeby się krępował.
Nie, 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 ale...
Bierze, nie?
Nie, ale wiesz, znaczy, że...
No, bo ryba nie bierze, a Bąkiewicz bierze.
Tak, ale wiesz, więc jakby Bąkiewicz się tam chyba kłóci z tą Konfederacją, z Ruchem Narodowym Starym i tak dalej, ja w to nie wchodzę, tak, ale e, no faktycznie ja, to jest trochę taka sytuacja, jak była za sanacji, gdy już Piłsudski umarł, prawda, że jeszcze Kaczyński żyje, do, tak, ale jak Piłsudski umarł, to to zespolenie tego, tej partii władzy, tej gnuśnej, która już praktycznie sobą nic nie reprezentowała, poza tym, że kradniemy, prawda, jedziemy tutaj... E, Tak, tak, robimy po prostu, prawda, totalnie skorumpowany reżim sanacyjny przed drugą wojną światową, który już nie miał żadnej ideologii tak naprawdę, poza ideologią władzy i dogadał się ze, z, z, prawda, z tą skrajną prawicą, żeby mieć jakiekolwiek, prawda, jakiekolwiek soki żywotne, nie?
Dostawy dla wojska słynne, tak. Soki żywotne, tak.
I teraz pytanie jest takie, czy tą trajektorią sanacyjno-O N R-owską, że tak powiem, idzie właśnie teraz PiS, czy...
Ale widzisz, problem, problem jest taki, że żeby wprowadzić faszyzm, taki mniej lub bardziej otwarty, to trzeba mieć wroga. I ja myślę, że ten tłum zdesperowanych ludzi, którzy idą z gołymi rękami na drut kolczasty, to jednak nie są pociski i ataki i to jest za słaby wróg, że, to, że ten, ten model straszenia do wyborów wygaśnie, że to, to nie będzie, chociaż to bardzo dużo punktów im daje.
Nie no, tam było więcej antyniemieckich chyba wypowiedzi na wypowiedzi.
Antyniemieckich też nas z kolei robimy robotę Niemcom, że tam nikt nie dojechał, <laughs> ale to osobny temat.
No tak.
Nie, ja myślę, tak, tak, antyniemieckie były, tylko że to też jest beznadziejne, no bo przecież ludzie jeżdżą do Niemiec, pracują w Niemczech yy, i nie widzą tam jakiejś anty, tego antypolonizmu słynnego, prawda? Więc to, to można robić, tak jak z psami, tak?
No.
Że jak jest płot, to szczekają. Płot się kończy, zaczynają się obwąchiwać. <laughs> Otóż już nie ma płotu, nie ma muru berlińskiego, chłopaki. I bardzo trudno straszyć czy napuszczać na Niemców, bo Niemcy są żywi i można się z nimi piwa napić i zjeść serdelki, tak?
Mm.
Więc to jest trochę... Mało tego, pracodawcy w Niemczech z całą pewnością traktują naszych pracowników lepiej niż polscy pracodawcy w Polsce.
No na pewno będą potrzebować jakiegoś wroga na kampanię wyborczą, bo ten wrog zawsze się znajdował.
No ale co, i znowu nieszczęśni geje tam pójdą pod nóż?
W dwa tysiące piętnastym... No nie wiem, w dwa tysiące dziewiętnastym byli...
Ale ciekawe, na kogo padnie, no bo chyba nie my, co?
Ge... Ge...
Może ty i ja. <laughs>
Ge... <laughs> Bingo. <laughs> Geje, Ikonowicz, śpiewak, e, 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 migranci.
A nie, bo ja jestem ty. Słuchaj, ty jesteś Żyd, a ja jestem Żyd nominowany.
A, no tak.
Bo ja jestem na liście Żydów polskich, Dawid Goldsmith. <laughs> Bardzo mi miło.
<laughs>
Więc, ale, te, ale z Żydami słabo pójdzie, bo teraz, teraz, nie, teraz nowymi Żydami są Palestyńczycy, Arabowie, bo oni są słabsi, a się zawsze hejtuje słabszych.
Nie. No więc zobaczymy, w, w którą to stronę pójdzie, ale ja chciałem jeszcze coś powiedzieć o marszu, że jakby wiesz, ciężko jednak zarzucić, że tam sto tysięcy, słuchaj, tam było ponad prawie sto tysięcy osób.
Czy ty kojarzysz jakąkolwiek demonstrację e, pracowniczą, e, jakąkolwiek, poza oczywiście aborcji, albo poza aborcyjnymi, no tak, ale poza aborcyjnymi, która jest...
Nie, ale kobiece były. Kobiece były, tak. Nie, nie, no, nie ma etosu pracowniczego, to musimy odbudować.
Ale nie ma w ogóle etosu wychodzenia na ulicę, tak?
Znaczy ja od dwudziestu kilku lat próbuję ludzi wyprowadzać na ulicę pod czerwonymi sztandarami pierwszego maja i najwięcej, co mi się udało, to wyprowadzić jakieś tysiąc osób, tak?
Jakby i, i jak... No więc właśnie, więc widzisz...
Ale korzystam z okazji, bo wiecie, że w przyszłym roku też jest pierwszego maja. No, zapraszam.
<laughs> No tylko widzisz jakby...
Tradycyjnie zaczynamy na rondzie de Gaulle'a o dziesiątej trzydzieści.
Ale... Ale wydaje mi się, że nauka jest taka, że tak, no, że jaką alternatywę ma, my mamy, tak? Jaką alternatywę ma... Bo my możemy sobie pomstować na to, prawda, i tak dalej, ale to nic nie zmienia, tak? E, prawica odpowiedziała na poczucie e, jakiegoś tam patriotyzmu, na poczucie jakiejś tam potrzeby wspólnoty, jakiejś przynależności, prawda? E,
Ale tam jest więcej nienawiści niż umiłowania ojczyzny. Dlatego dla mnie to nie jest taki ściśle patriotyzm. Patriotyzm jednak ma, dla mnie ma wymiar pozytywny. Ja kocham Polskę i kocham ten naród, tą ziemię, jej tradycję. Natomiast nie buduję wspólnoty na tym, że kogoś hejtuję, tak? Że kogoś będę zaraz zabijał.
no tak. Ale wiesz, no, ale czy nawet, czy my kiedykolwiek próbowaliśmy jakkolwiek zawalczyć o tą historię, o ten patriotyzm jako lewa strona?
Je, to, z tego studia <laughs> niedawno wyszedł Piotr Ciszewski, który robi to z uporem i konsekwencją, tą historię czerwoną, prawda? I chodzimy na te y, mury Cytadeli, gdzie stracono naszych bojowców, prawda? I proletariatczyków, i Waryńskiego, i tych wszystkich, i, i Okrzeje. I, i, I mamy tą tradycję świętą, taką tradycję walki i o wyzwolenie społeczne, i o niepodległość. Cała tradycja Polskiej Partii Socjalistycznej, którą reaktywowałem kiedyś tam.
No, pierwszy premier Daszyński, socjalista.
No, a wiesz, że pierwsza flaga nad Sejmem była czerwona, a nie biało-czerwona w osiemnastym roku.
No i, i tego nie ma. I teraz nikt tego nie ma.
Tego nikt nie wie, nie, tego nikt nie wie.
W ogóle tego nie, w świadomości ludzi nie ma.
A rząd lubelski chociażby właśnie nie wiadomo kiedy obchodzić tą niepodległość.
No więc moje pytanie jest takie, czy to jest po prostu, że z jednej strony powstała ogromna nisza, w którą pra, ta prawica weszła, a z drugiej strony no jakby to jest dla nas zadanie, no budować jakąś alternatywę, bo na razie nie ma.
Ja się pocieszam, ja się pocieszam, ja się pocieszam, że spośród tych powiedzmy stu tysięcy umownych, które tam maszerowało, czy nawet więcej, że większość ludzi to normalna jest. To nie są żadni faszyści, tylko to są ludzie, którzy e, chcą w ten sposób uczcić swoje przywiązanie do pewnej wspólnoty, a jedyną wspólnotą, którą sobie Polacy umieją dzisiaj wyobrazić, to jest wspólnota narodowa.
No właśnie.
Niestety jest to sojusz jeźdźca z koniem, bo do tej wspólnoty należą i miliarderzy, i czyściciele kamienic, i ich ofiary, tak, i, i nieuczciwi pracodawcy, i wyzyskiwani pracownicy. Dlatego proponujemy jednak, żeby udało się kiedyś zbudować wspólnotę interesu i losu, czyli wspólnotę ludzi pracy.
No tak, ale P P S, o którego się odwołujesz, budował wspólnotę narodową.
No, nie, nie, ja, ja też jej nie odrzucam, ale powiedzmy sobie szczerze, że P P S powstał pod zaborami.
Nie odrzucał wspólnoty narodowej.
I wtedy to miało sto razy więcej sensu.
No, to, no dobra, no ale wiesz, znaczy, wydaje mi się, że lewica musi być...
Nie, nie, bo jak, ja myślę, że w czterdziestym pierwszym hasło śmierć wrogom ojczyzny miało absolutny sens. Dzisiaj nie ma żadnego sensu, bo nie, bo nie mamy...
To jest nowe hasło chyba, mi się wydaje. To jest chyba dość nowe hasło, mi się wątpię, żeby sto lat temu...
Co? Ono jest nowe, tak, ale wtedy by miał.
No.
Faktem jest, że w którymś momencie my też poszliśmy w język nienawiści i to chyba było skierowane, my przeczuwaliśmy, że powstanie Konfederacja, bo skandowaliśmy pierwszego maja faszyści, burżuje, wasz koniec się szykuje, <laughs> więc nie byliśmy daleko, nie?
Mhm. <laughs>
Teraz już tego nie krzyczymy, ale rzeczywiście no, koniec to jeszcze nie musi być śmierć, tak? <laughs> Trochę łagodniej. Ale myślę, że od tego języka trzeba odchodzić, że są inne czasy. Właściwie już nigdzie prawie w tych cywilizowanych krajach nie ma kary śmierci, prawda? W związku z czym być może już tej śmierci nie życzmy. A tych rudzińskich, <laughs> tak, rudnickich, no to my nie chcemy zamknąć ani zabić, chyba tylko wysłać, wysłać do baru mlecznego i żeby więcej, na więcej nie było ich stać.
Rudnicki. Ukarać. No. Ale bez, bez wątpienia powiem jedno, że lewica musi być patriotyczna. Jeśli nie będzie patriotyczna, jeśli będzie reprezentować...
Nie będzie jej wcale. Zgadzam, zgadzam się.
Tak. Dzisiaj, a dzisiaj lewica, jak patrzysz na, bo jeśli Piotrze mogę powiedzieć, jak patrzysz na lewicę, to masz takie wrażenie, no, że to jest taka klasa kosmopolityczna i że oni właściwie dzisiaj mieszkają w Warszawie, w Gdyni, ale jutro mogą mieszkać w Berlinie i w ogóle...
Tylko że, że... Ale był taki moment, kiedy oni się zor... zorientowali. Ci, no to, te piękne, te takie pieszczochy systemu, nie? I jeden założył partię pod tytułem Biało-Czerwoni, druga znowu założyła Inicjatywę Polską. Strasznie chcieli się owinąć tym biało-czerwonym sztandarem, ale ludzie wyczuli, to nieszczere jest, tak? A my, Żydzi, jesteśmy szczerymi patriotami i socjalistami. I z tym was zostawiamy. Dziękuję bardzo.
Dzięki.